Witajcie, moi drodzy, zgodnie z tym, co opowiedziałem w poprzednim odcinku i na podstawie ankiety, na którą wy odpowiedzieliście, zwycięzcą okazał się Batman i jego historia z New 52. Dlatego dzisiaj rozpoczniemy z tomem pierwszym, gdzie opowiemy sobie o najmroczniejszej sekcie, jaka pojawiła się kiedykolwiek w Gotham. A legendy o tej sekcie rozciągają się dużo dłużej, niżeli cały żywot Bruce'a Wayne'a. Jeżeli jesteście ciekawi, jaki sekret kryje się za tajemniczymi sowami, które są wrogiem nietoperzy, koniecznie oglądajcie do końca. Standardowo dziękuję za każdą łapkę, subskrypcję czy komentarz, chociażby do pytania odcinka, a ja życzę Wam miłego oglądania i zapraszam do sponsora kanału. Atom Comics to niesamowity sklep z komiksami, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie. Lubicie Marvela albo DC? To lepiej trafić nie mogliście, bo wybór macie przeogromny, ponieważ są wydania zarówno w języku polskim, jak i angielskim, gdzie amerykańskie zeszyty są co tydzień sprowadzane ze Stanów Zjednoczonych, więc możecie być na bieżąco, a także zdobyć kompletne serie waszych ulubionych historii. W ofercie od Atom Comics to Marvel i DC jest dopiero początkiem przygody, bo znajdziemy tutaj inne superbohaterskie komiksy amerykańskie, ale też polskie komiksy z najróżniejszych gatunków, jak i również europejskie nowości. Fani mang oraz figurek również znajdą co nieco dla siebie. Szczerze polecam, bo widać, że robią to osoby z pasją. W Batmanie zeszycie pierwszym widzimy, jak zostaje otoczony w Arkham Asylum przez przestępców, których niegdyś wcześniej zamknął. Akcja od razu jest na pełnych obrotach i mimo przewagi liczebnej przeciwników radzi sobie dzięki wyszkoleniu, aż w końcu wlatuje przez górne okno i ląduje w zaułku. Zanim wraca do środka, podkrada się do niego Joker i niespodziewanie działają ramię w ramię. Wracają do azylu i w idealnym zgraniu obezwładniają zbiegłych pacjentów. Na dachu budynku policji Batman spotyka się z komisarzem Gordonem. Wyjaśnia mu, że nie doszło do przypadkowego buntu. Strażnik Dan Matthews celowo otworzył celę, celując w samego Batmana. Gordon zauważa nagrania, na których widać Batmana walczącego u boku Jokera, ale Mroczny Rycerz uspokaja go i znika. Przechodzimy do jego jaskini, gdzie pojawia się wspomniany Joker, którym okazuje się Dick Grayson w przebraniu. I to on był informatorem Batmana w Arkham. Bruce testuje nowy system, soczewkę kontaktową dającą dostęp do superkomputerów Batcave. Wkrótce dołącza do nich też Tim Drake i Damian Wayne, a cała trójka udaje się do rezydencji Wayne'ów na galę, podczas której Bruce zamierza zaprezentować wizję przyszłości Gotham. Na przyjęciu Bruce ogłasza ogromne inwestycje w infrastrukturę miasta, transport publiczny oraz odnowę zaniedbanych dzielnic. Po przemowie rozmawia z Vicky Vale, a następnie poznaje Lincolna Marsha, ambitnego kandydata na burmistrza. Bruce próbuje przekonać go do wsparcia planów odbudowy Gotham, a w trakcie rozmowy dzięki soczewce podsłuchuje, czytając z ruchu warg, rozmowę Gordona o tajemniczym zabójstwie. Niezauważenie opuszcza galę i rusza do akcji. Na miejscu zbrodni, prowadzonym przez detektywa Bullocka, znajduje ciało mężczyzny przybitego do ściany z symbolem sowy na rękojeściach noży. Wśród rozrzuconych farb czuć nienaturalnie intensywny zapach oleju lnianego. Batman wykorzystuje cygaro Bullocka, by podpalić ścianę i odsłonić ukryty napis: Bruce Wayne umrze jutro. Wszystko wskazuje, że ofiara przewidziała swój los i zaplanowała, by wiadomość odkryto właśnie tego dnia.
Bullock zauważa, że ktoś chcący zabić Wayne'a musi znajdować się blisko niego. Batman analizuje pobraną tkankę spod paznokci ofiary i otrzymuje wynik od Alfreda. DNA wskazuje na Dicka Graysona. W Batmanie zeszycie drugim czytamy, że Wayne Tower, wzniesiona w 1888 roku przez Alana Wayne'a, miała symbolicznie witać każdego, kto przybywa do Gotham. Dla każdego wejścia do miasta powstała kamienna straż, a najwyższy taras otoczono niemal niezniszczalnym szkłem. Niemal, bo zabójca atakujący Bruce'a Wayne'a wie, jak je rozbić pośrednim uderzeniem. Szkło pęka, a Bruce spada z ogromnej wysokości. Ale cofamy się w czasie i 24 godziny wcześniej Batman ścigał złodziei rzeźb z muzeum. Bandyci uciekali helikopterem w tunel kolejowy, a Batman ruszył za nimi. Wspinając się na dach pociągu, wystrzelił motocykl wprost przez szybę śmigłowca, kończąc pościg efektownym starciem. Tymczasem Gordon bada ciało mężczyzny, który zostawił wiadomość o nadchodzącej śmierci Bruce'a Wayne'a. Batman zdalnie skanuje zwłoki i zauważa blizny świadczące o starciu z wyszkolonymi bojownikami oraz znak sowy na zębie mądrości. Gordon przypomina mroczne kołysanki o Trybunale Sów, legendarnym, sekretnym zgromadzeniu kontrolującym miasto. Batman jednak odrzuca to jako mit. Dołącza Nightwing, rozpoznając zmarłego jako człowieka, który zaczepił go niedawno, ostrzegając, że oni są prawdziwi, są wszędzie i nadciągają. To tłumaczy DNA Dicka pod paznokciami ofiary, choć Bruce już wcześniej wykluczył go z podejrzeń. W starej wieży Wayne'ów Bruce spotyka Lincolna Marsha, który pragnie jego wsparcia. Wyjawia, że łączy ich nie tylko trauma utraty rodziców, ale też przekonanie, że Gotham ich uratowało. Wspomina również o starożytnym mrocznym zagrożeniu, które powróciło do miasta, lecz ich rozmowę przerywa atak zabójcy w czerni. Ostrze z symbolem sowy trafia Marsha, a Bruce zostaje zraniony, zanim przeciwnik wyrzuca go przez okno wieży. W czasie spadania Bruce ocenia swoje szanse. Obrażenia utrudniają złapanie krawędzi, a prędkość grozi złamaniem rąk. Zabójca wyskakuje za nim, deklarując nienawiść do rodziny Wayne'ów. Bruce uchwyca się jednak sekretnego 13 gargulca, dodanego przez Henry'ego Wayne'a dla pasażerów przelatujących do Gotham, podczas gdy zabójca spada w dół. Bruce rozumie, że wróg próbował wykorzystać miejskie legendy przeciw niemu, lecz to Batman ma być jedyną prawdziwą legendą Gotham. Na dole ciało zabójcy trafia do karetki, lecz w drodze, na oczach niczego nieświadomych gapiów, napastnik podnosi się, morduje ratowników i ucieka. W Batmanie zeszycie trzecim w 1922 roku policjanci spotykają majaczącego Alana Wayne'a, przekonanego, że ktoś na niego poluje. Zanim zdołają mu pomóc, zbiega i wpada do włazu kanalizacyjnego, gdzie ginie. A obecnie Batman przesłuchuje ukraińskiego gangstera Luka Volka, podejrzewając, że zabójca w czarnym kostiumie, który go zaatakował, dostał się do starej wieży Wayne'ów przez tunele kolejowe kontrolowane przez jedną z pięciu gangowych frakcji. Cztery grupy już sprawdził i pozostała tylko ta. Ten jednak puszcza na Batmana ludzi z metalowymi maskami zespawanymi do twarzy. Batman wykorzystuje wiedzę o ich sprzęcie, aktywuje elektromagnes i przyciąga ich głowy do nadjeżdżającego pociągu, który wywozi całą grupę. Luka nadal twierdzi, że nic nie wie o człowieku sowie, a detektor w masce Batmana potwierdza prawdę. W jaskini już Bruce analizuje nagranie głosu zabójcy, lecz bez rezultatów. Alfred ostrzega, że nawet nietoperze potrzebują światła, ale Bruce skupia się na groźbie zabójcy, który twierdził, że uwielbia zabijać Wayne'ów. Batman wspomina legendę o Trybunale Sów i jego zabójcach, szponach, choć uważa to ciągle za mit.
Alfred przyznaje jednak, że pod koniec życia Alan Wayne obsesyjnie bał się sów i wierzył, że chowają się w ścianach jego domu, zanim zginął w kanalizacji. Bruce odwiedza Lincolna Marsha w szpitalu. Marsh mówi o groźbach związanych z jego kandydaturą i o sowie, którą znalazł w mieszkaniu, siedząc na stosiku kości. Twierdzi, że Trybunał może reagować na plany Bruce'a dotyczące przebudowy Gotham. Bruce bagatelizuje legendę, ale zapewnia ochronę Marshowi, na co Lincoln odpowiada pytaniem, kto w takim razie ochroni Bruce'a. Dalej widzimy, jak Bruce wspomina, że przesądny Alan Wayne kazał usunąć 13. piętro w starej wieży Wayne'ów, tworząc półpiętro. A sowy nie budują własnych gniazd, przejmują cudze i Bruce podejrzewa więc, że szpon ukrywa się właśnie w tej przestrzeni. Odnajduje tam tajny pokój pełen broni, sprzętu treningowego, kostium podobny do pancerza szpona oraz fotografię z 1891 roku przedstawiającą ludzi w sowich maskach. Bruce wnioskuje, że wszystkie budynki wzniesione przez fundację Alana Wayne'a mogą mieć takie ukryte gniazda. Przeszukuje każdą lokalizację i w każdej odkrywa kryjówkę Trybunału. Najnowsza z nich, zaledwie sprzed 5 lat, wygląda na bazę obecnego szpona. Bruce każe otworzyć kryptę Alana Wayne'a i upewnia się, że Trybunał rzeczywiście od lat skrywał się w domach Wayne'ów. Chwilę później budynek, w którym przebywa, eksploduje, a szpon obserwuje wszystko z ciemności. W Batmanie zeszycie czwartym widzimy, jak ledwo on uchodzi z życiem po wybuchu w jednej z kryjówek Trybunału Sów ukrytych w budynkach Wayne'ów. Uciekając przez osłabioną ścianę z pomocą wyrzutni linowej, nocą powraca do jaskini. Dick Grayson zauważa, że Bruce wygląda na śpiącego, lecz Alfred ujawnia, że podawał mu środki uspokajające, by choć na chwilę zmusić go do odpoczynku. Gdy Bruce się budzi, Dick zastaje go pochylonego nad szczątkami Alana Wayne'a. Dick informuje, że on i Gordon martwią się uporem Bruce'a, bo mimo znalezionych kryjówek, szpona i dowodów z XIX wieku, Batman wciąż podchodzi do Trybunału z nadmiernym sceptycyzmem. Bruce twierdzi, że zachowuje obiektywizm, a Dick upomina go, że przeciwnik może być groźniejszy niż przypuszcza. Bruce wyjaśnia wtedy, że już jako mały chłopiec szukał Trybunału Sów, przekonany, że oni odpowiadają za śmierć jego rodziców. Kiedyś znalazł gniazdo sów na strychu, zniszczył je i poprzysiągł ujawnić spisek. Zebrał listę elit Gotham, włamał się do starego klubu z herbem sowy i trafił do tajnego pomieszczenia. Znalazł tam jednak pustkę, a zamknięta klapa uwięziła go na tydzień. Alfred odnalazł go w stanie zapaści i od tamtej pory Bruce przysiągł nie pozwolić emocjom kierować śledztwem. Dick odpowiada, że choć Wayne'owie są częścią historii Gotham, miasto ma 400 lat i mogło być kształtowane przez siły znacznie starsze i mroczniejsze niż Batman. Następnie Bruce schodzi do kanałów, gdzie zginął Alan Wayne i w kościach dostrzega mikrouszkodzenia od noży szpona oraz ślady skały przypominającej marmur, nienaturalnej dla granitowych tuneli. Nagle pojawia się szpon, recytując rymowankę Trybunału i powala Batmana, strącając go w głąb podziemi. Batman budzi się w labiryncie, nad którym trzy postacie w sowich maskach witają go z ekranu.
W Batmanie zeszycie piątym minęło 8 dni, od kiedy Batman nie pojawił się w Gotham, lecz Gordon nie gasi bat-sygnału. Światło ma ostrzegać przestępców i dawać nadzieję mieszkańcom, że bohater żyje. Zaś nasz Batman jest uwięziony głęboko pod miastem w gigantycznym labiryncie Trybunału Sów. 8 dni w tych samych korytarzach i komnatach nadwyrężyło jego siły i umysł. Trafia do sali z fontanną w kształcie sowy, spragniony, lecz ciągle podejrzliwy, nawet wobec wody. Trybunał go obserwuje, więc może być zatruta. W innej sali widzi ściany pełne portretów ludzi, których labirynt złamał i doprowadził do śmierci. Aparat ustawiony pośrodku ma uwiecznić jego upadek, ale Batman niszczy go i ucieka dalej. Złudzenia nasilają się. W ciemnym korytarzu atakuje majaczące sylwetki, które okazują się halucynacją. Szpon śledzi go z ukrycia. Bohater trafia do komnaty z tysiącami wyrytych nazwisk. Świadectwa długiej historii Trybunału i jego władzy nad Gotham. W kolejnej sali spoczywają zaś dziecięce trumny oznaczone zdjęciami. Dawni kandydaci na szponów. Jedna jest otwarta, ale Batman powstrzymuje się od zajrzenia. Znów znajduje się przy aparacie. Tym razem jego portret już wisi na ścianie. Przekonuje sam siebie, że to on pisze historię Gotham, a nie Trybunał. Lecz labirynt wraca jak koszmar. Przez kolejną salę przechodzi, miażdżąc pod butami coś, co przypomina jajka, a chwilę potem widzi swoich rodziców. Halucynacyjny, okrutny miraż, który zamienia ich w zakrwawione sowy. Zdesperowany wraca do fontanny i rozbija kafel, po czym skacze w głąb otworu. Niestety ląduje znowu w sali portretów z kolejnym swoim zdjęciem na ścianie. Zakrywa uszy, krzyczy, odrzucając narrację Trybunału i w tym obłędzie nie dostrzega, jak szpon podkrada się za nim i przebija jego brzuch, a na dachu komisariatu bat-sygnał eksploduje i płonie. Gordon i Bullock milkną ponuro, aż pojawia się Robin, drżący z niepokoju, żądając, by natychmiast wymienić lampę. W Batmanie zeszycie szóstym, po przebiciu Batmana w podziemnym labiryncie Trybunału Sów, Szpon zapowiada, że choć planuje go zabić, to ciało Mrocznego Rycerza zostanie wystawione w labiryncie jako pomnik godnego przeciwnika. Podnosi osłabionego Batmana nad głowę i każe Trybunałowi zdecydować o sposobie jego śmierci. Głosy z loży domagają się brutalnych tortur, a ostateczny werdykt wydaje najmłodsza członkini, dziewczynka z lalką, żądając, by Szpon zadawał jeszcze więcej bólu i rozpoczyna się bezlitosne katowanie. Złamany i krwawiący Batman osuwa się, gotowy poddać się śmierci, lecz jego wzrok pada na portret przodka Alana Wayne'a, błagającego jakby o przerwanie rządów Trybunału. To był przebłysk, który przywraca mu wolę walki i nagle rzuca się na Szpona. Członkowie Trybunału w panice uciekają, zostawiając zabójcę sam na sam z Batmanem. I mimo osłabienia Batman unika ciosów i przebija Szpona przez ścianę, wciągając go do sali z makietą Gotham. Podczas brutalnej walki niszczy model miasta, podkreślając, że Szpon to tylko pionek, niczym makieta wobec prawdziwego Gotham. Kolejny cios przerzuca przeciwnika do sali z fontanną, gdzie Szpon traci przytomność.
Batman grozi Trybunałowi, że ich znajdzie, bo zna Gotham aż po fundamenty. Wskazuje, że woda w fontannie smakuje jak woda z rzeki Gotham, a miękki biały marmur łatwo zniszczyć. Więc Batman wykorzystuje filamenty z aparatu fotograficznego zawierające chlorek potasu oraz iskrę z ostrza szpona, by wywołać eksplozję i przebija się w dół. Ranny doczołguje się do otworu i wpada do podziemnych kanałów prowadzących ku Bat-jaskini. Jednak rzeka jest skuta lodem, a Batman nie ma sił go przebić. Traci świadomość i tonie w lodowatej wodzie. Na końcu widzimy, jak w sali fontanny starsza kobieta dowodząca Trybunałem uznaje szpona za bezużytecznego po porażce i nakazuje jego eliminację. Jednocześnie ogłasza, że nadszedł czas, aby obudzić wszystkie szpony ukryte w ich arsenale. W Batmanie zeszycie siódmym umierający Batman ma wizję siebie nie jako mitycznego obrońcy nietoperza, lecz jako zdobycz rozszarpywaną przez wielką sowę. W tej chwili jawi mu się brutalna prawda. Myślał, że jest drapieżnikiem, a był ofiarą większego wroga. Nagle zostaje przywrócony do życia prowizorycznym defibrylatorem skonstruowanym przez Harper Row. Batman rozpoznaje ją i ostrzega, by trzymała się z dala, po czym chwiejnym krokiem opuszcza jej wana, ginąc w śniegu. W tym samym czasie gdzie indziej przebudzony po latach trup otwiera oczy na maski Trybunału Sów. Powrócił silniejszy, przygotowany, by jako nowy szpon uderzyć w samo serce Batmana. My wtedy widzimy, jak Batman doczołguje się do jednego z sekretnych wejść do jaskini i zostaje odnaleziony przez Alfreda. Ledwo żywy, wraca do bazy, gdzie z przerażeniem widzi martwego szpona na stole. Alfred wyjaśnia, że on i Dick odnaleźli ciało przy sygnale Bruce'a. Mimo ran, Batman natychmiast przystępuje do badania. Trybunał tymczasem tresuje nowego szpona, odzyskanego z progu śmierci, ale teraz wzmocnionego elektrem, gotowego rozszarpać Batmana i pożreć jego kości. A w Bat-jaskini pojawia się Nightwing i widzi, jak głęboko Trybunał złamał Bruce'a. Ten tłumaczy, że ciało szpona jest nasycone elektrem, naturalnym stopem miedzi i srebra, który pozwala na reanimację dzięki ukrytemu wyzwalaczowi w zębie. Hood czasowo blokuje proces. Batman ujawnia tożsamość zabójcy i był to William Cobb, pradziadek Dicka. Nightwing oskarża Bruce'a o tajemnicę i brak emocji, porównując ciężar tej prawdy z własnymi przeżyciami. I niespodziewanie Batman go uderza, wybijając ząb i pokazuje w nim ten sam mechanizm aktywacji szpona. Pradziadek Dicka oszukał chłopca, by go uchronić przed tym losem. Gdyby jego rodzice nie zginęli, to Dick zostałby kolejnym szponem, dopóki Bruce go nie przygarnął. Batman przyznaje, że po spotkaniu z Trybunałem Gotham już nie jest jego sprzymierzeńcem, lecz wrogim bytem obserwującym każdy jego krok. Nightwing odpowiada twardo, to kim miał być według przeszłości nie ma znaczenia. Nie jest szponem, bo sam wybiera swój los, a Trybunał to tylko kolejny przeciwnik, a nie uosobienie Gotham. Na ostatniej stronie widzimy, jak Trybunał kończy przygotowania i nocą ich armia szponów rusza po swoje królestwo, a niebo znów zaciemnią skrzydła sów.
W ten oto sposób kończy się pierwszy tom i już za tydzień porozmawiamy sobie o tomie drugim, w którym nastąpi kulminacja pomiędzy sową a nietoperzem. Dlatego zostawcie suba, żeby nie przegapić tego odcinka. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał i miało być pytanie odcinka, więc nie myślcie, że zapomniałem. Niech ono będzie dla najbardziej wytrwałych i największych fanów Batmana, które brzmi: jaka jest wasza ulubiona historia człowieka nietoperza? I kto wie, może już niedługo pojawi się na kanale. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.